Prospekt informacyjny, czyli jak nie dać nabić się w butelkę, kupując mieszkanie w stanie deweloperskim. Prospekt informacyjny to najważniejszy dokument umowy deweloperskiej. Znajdziesz w nim wszystkie informacje dotyczące Twojego nowego lokalu. W pierwszej części prospektu informacyjnego znajdziesz doświadczenie dewelopera i poprzednio zrealizowane projekty. Warto podjechać na poprzednie osiedla dewelopera. Dalej zobaczysz parametry związane stricte z Twoim osiedlem, czyli wysokość zabudowy w sąsiedztwie, jakie będą najbardziej uciążliwe elementy, jak na przykład sieć kolejowa, droga w pobliżu, oczyszczalnia ścieków i tym podobne. Ostatnią częścią prospektu informacyjnego jest część indywidualna. Warto w tym miejscu zwrócić uwagę na standard wykończenia lokalu, z jakich materiałów będzie finalnie wykończone mieszkanie, żeby później nie przeżyć niespodzianki ani rozczarowania.